Polska za granicą!
Daj tu łapkę w górę, a serdecznie nie zawiedziesz.
If it feels like you're alone, I'm here. Leave the lights until you're home, my dear. Let me be the hand you hold when your back's against the wall. If you get lost, I will find you. And yeah, I know, I know, I know, I know you're feeling weightless now. Yeah, I know, I know, I know, I know you're feeling helpless now. When the waves and sand collide, I will be there every time. Let me be your high tide. Just like the water, I come rushing back every time. Let me be your high tide. Let me be, let me be your high tide. Let me be your high tide. Let me be.
Ja pierdolę. 9682 krowy.
Nie mamy tych stołów?
Ja idę jak
Wbijamy, wbijamy, dawaj.
Tak, akcja jest, akcja jest.
I know, I know, I know you're feeling helpless now. When the waves and sand collide, I will be there every time. Let me be your high tide. Just like the water, I come rushing back every time. Let me be your high tide. Let me be.
Brawo.
No i poleciał. Admin tu lata, admin lata. Uważaj, uważaj, Invi, uważaj. On tu może tepa.
Let me be your high tide.
Okej, tak więc siema, z tej strony Invi i słuchajcie, mam pewną nowinkę. Nie będziemy przez tydzień. Nie będziemy przez tydzień, dokładnie od 19 do 26, czy tam 27, ale w każdym razie filmy nie będą się pojawiać, live'y raczej też nie, ale polecam dołączyć do grupy na Facebooku, która jest naprawdę... Staramy się dopilnować, żeby to nie było żadnych raków z Minecrafta i staramy się stworzyć tam takie mniej więcej społeczeństwo, które nie jest zraczałe, bo sami wiemy, jacy niektórzy są gracze Minecrafta w tych czasach. Miejcie też na uwadze to, że za posiadanie jakiegoś tam niedojebania umysłowego będziemy wypierdalać z grupy, także albo jesteście mili dla siebie i nie żrecie się w komentarzach, albo wąt. <laughs> Dobra, także to tyle. Dzięki, że byliście i do zobaczenia już za tydzień. A może się jeszcze pojawi jakiś materiał, jak wrócę. Właśnie z mojego wyjazdu na snowboard. Także do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.